Cześć, witajcie w kolejnym odcinku przygód związanych z budową kampera. Dawno nie dokumentowałem tego, co udało mi się zrobić, a tylko dlatego, że dzisiaj już jest czwartego lutego, czyli wiosna za chwilę. No i zależało mi na tym, żeby jak najszybciej podgonić pracę i móc cieszyć się van life'em. Dlatego nie kręciłem prac, które wykonałem, a pokażę Wam je z bliska już na prawie że gotowo. Zapraszam. Z zewnątrz nic się nie zmieniło, w środku jest troszkę inaczej. W dalszym ciągu nieład twórczy, ale no niestety. No jak widzimy, parę rzeczy przybyło, parę rzeczy zmodyfikowałem, a wygląda to następująco. Inwerter z Grencela tysiąc na dwa tysiące, trzy w jednym, rewelacyjne urządzenie. Kto jest zainteresowany tematem, odsyłam do instrukcji, do materiałów na YouTubie, żeby się można było zapoznać. Świetna sprawa.
Do me in the worst way. Don't let me sleep. Never say you're sorry.
Urządzenie zastępuje takie rzeczy jak przetwornicę, ładowarkę akumulatorów i w bezpieczny sposób samo ustawia funkcję po wykryciu przyłączonego dwieście trzydzieści woltów, czyli to, co możemy wykorzystać gdzieś na kampingu. Na razie jest to tak zrobione, potem będzie pod autem. Nie chciałem wiercić klapki. No jak widzimy, na pokładzie jest też przetwornica potężna, trzy tysiące na sześć tysięcy. W zasadzie kupiłem ją najpierw nim to urządzenie, ale mając tylko to, pełny sinus tu i tu, załatwiłbym temat bez problemów, ponieważ kolejne urządzenie, które Wam za chwilę pokażę, potrzebuje tylko sześćset watów. Ale jak to mówią, lepiej mieć i nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć. Także tak to wygląda. Jeszcze tutaj to stanowi nośnik, mam materiał, podmienię na w kolorze sklejki z dziesiątki, tak jak z tamtej strony. Kwestia dopracowania, wyregulowania zawiasów, ale fajna sprawa już jest. Cała szafka ma metr osiemdziesiąt, czyli dwa razy po dziewięćdziesiąt. Jedna spożywcza, druga ubraniowa i mówię, jestem zadowolony. Także tak to wygląda. Zbiornik wody, odpowietrzenia, czujnik poziomu cieczy, spust, przekierowanie do pompy, zbiornika wyrównawczego i tak dalej. Tu już widzimy armaturę, to Wam pokażę. Tu jak widać przyłącza do kabiny prysznicowej, ale to za chwilę i to z tamtej strony.
No to zapraszam od tamtej strony. Z tej strony wygląda to tak. Jak widzicie, pojawiła się kabina prysznicowa. Nie do końca zgodnie z moją koncepcją, no ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Jest zamknięcie, jest rączka, jest wszystko co potrzeba. Po prostu troszkę niezadowolony jestem z tego, bo jak kupowałem, to myślałem, że to jest kolor mlecznego. Okazało się, że to była folia ochronna i tak dalej, ale z tamtej strony będzie tak jak tu sklejka M D F, więc przeźroczystość tutaj nie grozi. Zresztą poza tym to jest mój <laughs> prywatny bus, więc nikt obcy tutaj się nie będzie szwendał, więc ryzyka podglądania na pewno nie będzie. No, ale tak to wygląda. Ciepła, zimna woda. Zamknięcie. Takie zamknięcie pojawi się jeszcze z tamtej strony. Jeśli mówimy o ciepłej wodzie, to właśnie jest takie urządzenie, czyli podgrzewacz wody pięciolitrowy Kospela. Jego zaletą jest to, że potrzebuje tylko sześćset watów, żeby zagrzać wodę nawet do siedemdziesięciu stopni. Nigdy w życiu nie będę takiej temperatury potrzebował. siedemdziesiąt stopni to mniej więcej tu. Ja może gdzieś w tym zakresie zrobiłem, że mam i zimną, i ciepłą wodę, także można sobie regulować, ale jeśli tutaj ustawię sobie niską wartość, taką, która jest potrzebna tylko do kąpieli, to w zasadzie nawet zimnej wody nie trzeba będzie używać. No tutaj wiadomo, pojawią się urządzenia kuchenne. Ta sklejeczka M D F, ona jeszcze tutaj, dlatego ma wycięty otwór. W meblach zrobię to samo, żeby można było ładnie tam sobie wyregulować. Tu zostanie to zamknięte, to będzie nośnik zawiasu. Trzeba tylko zwymiarować i tak dalej. Czekam, aż wjadę tutaj z blatem, bo muszę to wszystko na wymiar dociąć. Tu jak widzimy z tej strony w, tej, w, te, w ten sposób to wyszło. Proszę bardzo. One się same trzymają. Dokupiłem specjalne uchwyty, takie zatrzaski, które zamontuję w tym miejscu po to, żeby jednak, mimo że no, mogłoby się to obijać, a tego bym nie chciał. Nie będę tutaj jakiejś fuszerki odstawiał, tylko tak. No i bardzo co mnie cieszy, pojawił się czujnik i wskaźnik wody. Działa to w ten sposób, że jeżeli tu sobie nacisnę, o proszę bardzo, świeci na czerwono. Może być jeszcze inny kolor, bo ma dwie możliwości. W tej chwili puściutki, bo wiadomo.
I jak się napełni, powinien pokazywać. Także jeden problem z głowy. No i cóż. Kolejną rzeczą to stoliczek, który podmieniłem, zrobiłem ze sklejki. O, tu jeszcze takie wieszaczki, które zamierzam na kurtki przykręcić w tym miejscu. I pozostaje wtedy skończyć tu, przełączniki przenieść też, tak jak ten czujnik w sklejce będzie w tym miejscu. Docelowo tu jeszcze trafi gdzieś na szarą wodę. <clears throat> I tak od biedy można powiedzieć, że jesteśmy gotowi do tego, żeby gdzieś pojechać. Aha, no i ciekawostka jeszcze taka, w tej chwili jest na bateriach, ale mogę wpiąć i będzie świecił na stałe. Stacja pogodowa, bardzo fajne urządzonko. Temperatura w środku, Przy, przystosowane do trzech czujników, ja mam tylko jeden, nie potrzebuję więcej. Na, na dworze jest osiem stopni, także mniej więcej temperatura się wyrównała, bo drzwi były na oścież wszystkie otwarte, no i to tak jakby się miało przywietrzyć. No i tyle, moi drodzy. No, pozostaje skończyć siedzisko, zamontować webasto, podnieść w tym miejscu podłogę do wysokości podłogi kabiny i takie kosmetyczne sprawy. Tam skończyć tą ścianę, tu. I można powiedzieć, że najważniejsze prace zostały wykonane. Teraz tylko pozostanie radość z tego, żeby można było podróżować. Tu na tej szybie już widzimy, pojawiły się maty, które kupiłem. Bardzo fajne, solidne, trwałe, grube. Mam nadzieję, że będą zdawały egzamin yy, przynajmniej tak samo, jak nie lepiej, jak te, które tu w trafiku były i są dalej. Także to jest jedyne miejsce narażone na to, że słońce mogłoby nam psikusa robić. I poprzez tą wyciętą wnękę na fotel kierowcy, który jest obrotowy, mogłoby nas tutaj podgrzewać. I tak myślę nad jakąś tutaj zasłoną, która po pierwsze będzie zasłaniała widok do wnętrza, jeśli auto zostanie gdzieś na parkingu, żeby nikogo nie kusiło, bo z zewnątrz to tak oprócz tego, że ktoś może się domyślić, że panel wskazuje na to, że to jest campervan, no i ten wlew wody, to poza tym nie ma tu żadnych innych urządzeń, które mogłyby wskazywać na to, że to może być kamper. No.
I tyle. No, najbardziej to martwiłem się o tą kabinę prysznicową, bo jednak to jest wyzwanie. Ten kamper jest nierówny z każdej strony. Podobnie z tą półeczką. Jestem w szoku, że udało mi się w zasadzie popełnić błąd tylko na całej długości dwa milimetry, gdzie naprawdę tu ściana ma inny wymiar, tam ma inny wymiar i tak dalej, ale jestem zadowolony. Ale robię to dla siebie, a nie na targi i nie mam żadnego doświadczenia jakiegoś stolarskiego i tak dalej. Tyle co <laughs> przy ojcu się kiedyś nauczyłem spraw ogólnych takich. Z zawodu jestem tokarz i saper. Umiem niszczyć, a że coś zbudowałem, to podwójnie cieszy. No to tyle w tym temacie, jak na chwilę obecną.